Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Qusim i witam was w kolejnym odcinku naszej serii Outlast. Chodzą nad nami jakieś konie, a ja nie mam baterii. O kurwa. Ile tu krwi. Wyłączam kamerę, bo nie mam zbytnio baterii. Tu jest wejście, mam iść do tej krwawej tej. Tu baterii nie znajdę nigdzie. No. Tam nie wejdę, trzeba iść przez to krwawe te. Dobra, tu mam wejść w to okno, to już będę wiedział, gdzie to jest przy fontannie, jak będziemy coś gonić. Tu się przejdę, może baterię znajdę, wiecie co haman. Jest coś. Jest jakaś bateria. Dobrze, jest. Tak na, wiecie, łapu capu wyciągam kamerę, żeby starczyło mi na wszystko. Dobra, tu jest chyba bezpiecznie. Dobra. Mogę zwiedzić spokojnie to nadbrzeże. Kurwa. Jaka tu jest rzeź. Chodzę w pełnej krwi. Spierdalam stąd, ludzie. Z czym do ludzi? W końcu. Jakieś pomieszczenia. Jak zwykle. Bo po co mam tu iść?
I hate this game.
You saw the Walrider, didn't you? You're beginning to understand, but not yet. Even Abraham had to cast his eyes to the ground. But soon, soon, this way, Revelation is at hand.
Jebać twoje objawienie. Jest bateria. Dobra. Dobra, R, wymieniam baterię. Lewo. Prawo czyste. Idę w prawo, bo coś tu siedzi. Może ma baterię. I ma baterię, mam już 3, jest dobrze. Jest good. Podnosisz baterię. Czy ja miałem jedną tylko na zapas? Dobra, mam dwie. Zawsze coś, zawsze ktoś. Oj tam, oj tam. Powiem wam szczerze. Nienawidzę was. Co to tam stoi? O kurwa. Chciałem wejść w te drzwi. Przez sekundę. Ale tylko przez sekundę chciałem w nie wejść. Dobra, tutaj nie wejdę. Bateria. Ni chuja. No bo po co? Jakby tu już jest bezpiecznie, tu gdzie było walnięcie. Proszę, żeby to było zamknięte. Dziękuję, Boże. Dziękuję ci, synu. Czym mniej miejsc, tym lepiej dla mnie, bo nie muszę ich zwiedzać. No jaja to mi pękają, jak widzę, jak oni przechodzą, nie? Oh. Baterii nie ma, tu też nie. What the fuck? Czy tam wszystko legalnie się bierze? Czy to jest legalna pralnia? A tu leży gówienko. To dość spore.
Dobra, dobra, ja tu wszedłem tylko dla baterii. Dwie baterie. I więcej już nie ma. Co też już się ziomek wpakował? Czemu nie mogłeś siedzieć w domciu? Cieplutko grzebać sobie palcem w dupie i drapać się jajami po czole! Tylko żeś się pakował w jakieś kurwa... Chuj wie co to są, co to jest za miejsce. O kurwa, w dupę jebana mać, już, już. Już mnie tam nie ma. O kurwa! Czy on mnie widzi? On ma jedno oko. Może mnie nie zauważy. Przepraszam. Pana. On tu idzie. On idzie na mnie. Nie wiem, czy wy sobie zdajecie sprawę, że się właśnie posrałem! I co ja mam teraz zrobić? Mam go ominąć? Żeby mi spenetrował dupę tą maczetą? Tą pałką? Weź już idź. Stay back! Przecież nie przejdę obok niego. Ty, tu się chyba zbagowało, nie? On sobie tu stoi. On chyba mi nic nie zrobi. Chyba jest moim ochroniarzem. Albo się coś zbagowało. Obyś tak cały czas gra bagowała. Nie, on jest na legalu. Siema, bro. Idziemy na BRO. Ty pójdziesz. Psu w dupę. Do widzenia. Dobry typ.
O, dwie sztuki baterii. Póki co wiem, że nie zginę z braku baterii. Ale zginę chyba na zawał. Tutaj do dołu, tutaj do góry. A jakie jest moje zadanie? Podążaj górnymi piętrami, dostań się do ojca Martina. Górnymi, no to idziemy górnymi. No ale górny chuj strzelił. Jak zwykle. To pójdziemy dolnymi. Przecież musimy się dostać na górę, idźmy dolnymi. Może na dole będzie winda, która nie działa. Sobie wsiądziemy i pocałujemy klamkę. Jakie dźwięki. Trochę jestem obsrany. A nawet trochę bardziej niż trochę. O, w dupsko. Reload. Reload mówię. Sukinsynu! Czy ty jesteś asertywny w stosunku do mnie? Nie wiem, jaki ty jesteś, ale ja wypierdalam. Dobra, górę się nie dostanę, więc muszę iść tu. Muszę iść tam, gdzie wybuchło ta epidemia. Ten typek wyszedł, bo drzwi rozwalił. Ja pierdolę. Jaka ta gra jest straszna. Ta, wy pewnie powiecie, że nie, bo wy to MacGyver, kurwa, z zamkniętymi oczami wszyscy przechodziliście te gry, no. Ale ja jej nie przejdę z zamkniętym okiem, bo ja nawet z otwartymi oczami jej chyba nie przejdę. Bo zaraz będzie Alt F4, bo to ja się nie będę srał. Boże, ile baterii. Teraz jak na złość to już mam 5. Tam dziękujemy. Dobra, tutaj zrobiłem kółeczko. No i znowuż nie ma schodów. Same akta śmierdzące.
No i co ja mam teraz zrobić? Jedyne, co mi przychodzi na myśl, to obsrać zbroję! Tam nie wejdę. Tam też nie. Tu szyb nie wybiję. Tu drzwi są zamknięte. Tu są wyjęte. Tu jest osłonka. Tu jest tablica. Tu są kolejne drzwi. To gdzie ja mam iść? Schody. Fajnie. Rozumiem, że ten typek to te drzwi wyważył, a tamte nie, tak? Czekajcie, muszę reload zrobić. Czy on tu siedzi? Fajnie, to te drzwi wyszedł, grzecznie zamknął, a te rozjebał. Bądźmy kulturalni. A te drzwi? Chuj. I z grzybem I to z napletem jeszcze. Tam nic nie ma. Laundry. Dobra, laundry, laundry. Tu też zamknięte. Dobra, no ale... What's happening now? Co to? Gówno. Tego też nie otworzę. Na dół nie mam zamiaru schodzić. Winda nie działa. A może muszę tu skoczyć? A, tu trzeba było jump zrobić. To jest fucking jump. Czemu wszystkie drzwi muszą być zawsze pod...
Nearly here!
Już prawie, proszę.
Can cross from the upper floor.
Przez górne piętra. Chuj ci w dupę, dziadzie. Dobrze, dziękuję ci, panie. Praise the Lord. Czy jakoś tak? O kurwa, tu grzyby na ścianie, ja tutaj nie idę. Schody są tam, no dobra, no. Tam są schody, ale ja muszę iść inne schody. Może te. This is fucking open? No, this is fucking close. Oszczędzamy baterię. Ja pierdolę. Co tu się kurwa dzieje? Co tu się odpierdala?
Aby uruchomić zsyp na bieliznę, potrzeba 3 bezpieczników. Aha. To aż 3. Zaje kurwa biście. Dobrze, że nie 6. Już do zsypów to jest potrzebne kurwa 10 bezpieczników. Uff. Zawsze idę w prawo, bo prawo to po prawej, po prawicy siedzieli aniołowie dobrzy Boga. A jestem bardzo religijny. Chociaż nie chodzę do kościoła. Dwie baterie, nice. Kurwa. W dupę rąbana! Ten sobie na legalu biega. Ja się na legalu zesrałem. I to rzadziochą, taką, która mi spływa po kolanach. No rzadziocha. Komin, wyjdźmy przez komin jak święty Mikołaj. O ja pierdolę, co to jest? Bezpiecznik do zsypu na bieliznę, o. To mam jeden już. A tutaj to ja nie wiem, co tu się dzieje. Invite the Worldrail. Worldrail. Nie wiem, co tam było napisane, bo było rozmazane. Ale jebać to. Jebać, co tam było napisane. Jest ważne, że tam poszedł jakiś ziomek, który sobie przeskoczył przez kratkę. To jest ważne. O, tutaj stamtąd mogłem przyjść. Kurwa, jakie tu świeczki, jaka tu romantyczna atmosfera. Pray for revelation. Modlitwa jest rewelacyjna? To on idzie do mnie, on idzie mnie zajebać? Co on kurwa robi, ten ziomek?
The doctor's gone. No more doctors. No more needles.
No one needers. Yes. Nie ma więcej drzwi. Ty, ziomek. Słuchaj mnie, bo ty jesteś w miarę normalnie wyglądasz. Powiedziałem w miarę. Zróbmy tak, że ja sobie pójdę, a ty sobie tutaj potnij przyjaciela. Odetnij mu członka i go wpierdol najlepiej. I wszyscy bądźmy fajni. No i przez to, że tutaj poszedł ten kurwa z pałeczką taką fajną baseballową.
A najlepsze jest to, że ja też tu idę. Zrób reload. Dobra. Ten trzeci bezpiecznik chyba znajdziemy w kolejnym odcinku. Dwa tam były, czy trzy bezpieczniki? Pa, znowuż przeszedł. Jak tupał skurwysyn. Trzech. A. Nie, tu chyba wszedłem. Nie, tędy nie wszedłem. O ja pierdolę. Jaka tu jest sceneria. Jaka tu jest kurwa atmosfera. Ja nie wiem, co się dzieje, nie? Ten jest kurwa powieszony krzyżem do dołu. Sekta satanistów. Sekta kurwa jebanych satanistów. Kurwa. On tu wszedł! Włóż to i spierdalaj. Nie wiem, czy dobrze idę. Podążaj górnymi piętrami, dostań się do ojca Martina. No syp na bieliznę, czyli gdzieś do dołu to poleciało, tak? On chyba tu biegnie.
Nie no, muszę przełamać swój strach. Ale ja nie przypominam sobie, żebym... Schody do góry. Tam. Ja nie przypominam sobie, żebym tam była jakaś gdzieś zejście. Schody. Dobra, zejdźmy tymi schodami. Ale tam na dole też nic nie było. Dobra. Tu skończymy. I widzimy się w kolejnym odcinku. Ja tutaj sam sobie poradzę, bo to się mija z celem, co tu się dzieje. Cześć!